Cześć.
Witam.
Cześć. Witamy cię, szkoda.
Cześć pan. Co słychać, jak szkoła?
Cześć.
Czy ty szkodzi?
Dzisiaj będziemy rozpakowywać rzeczy. O tak, rozpakowywanie rzeczy już dostępne.
Co to jest?
Co to jest rozpakowujemy? Co?
Co będzie jest?
Rozpakować.
Rozpakować? Mogę to już?
Tak, zombie, ty idź pierwszy.
Tak pan. Co to? A helikopterem? O takich, którzy się uczą helikopterów, zapoznaj bardzo dobrze. O tak, to ale... Wow. Helikopterów to rozpakowywanie się, a szkołę to teraz. Wow! Helikopter jest dla zombie, ale bardzo dobry. Wow, helikopter jest, witam cię, szkoda.
Wow, jest helikopter. Wow, helikopterem to bardzo... Ala zombie, przestań klocki buli! Przestań się kłócić, boli zombie!
O nie, zombie, nie uderzyłem w głowę creepera, okej. Szkielet, ty drugi.
Co to jest? Ale to Nintendo Switcha. Czy to mogę grać? Tylko czy gra będzie szkodzić? Dzień przed rozpakowywanie biletów, kiedy jest szkolenie dla graczy. Wow, jest grać, a bardzo dobrze, że...
Tak, szkielet uschnięty, następny.
Tak pan, ale co to? Wow, jest i jestem, co to mogę powiedzieć jeszcze?
Ala, kurwa, mądź.
Co to jest? Ala, kurde mać, to jesteś a boli. Czy nie mogę pan?
O nie, więdnący szkielet teraz boli. Zombie Pigman, ty następny.
Co to jest? Wow, jestem rzeczowo zadowolona. Zapoznaj szkoda.
Ała. Zombie Pigman, przestań mi się ślinić na twarzy, to mnie tak boli.
O nie, nie mogę znaleźć, tylko pan powiedział tak boli.
Zombie Pigman ma dziś porażkę. Slime, ty jesteś następny.
Co to jest? A smole diamenty. Bardzo dobrze pan, że będzie to możliwe szkolenie zapoznaj dla mój. Wow, diamenty się skończyły. Szkoda gadać, jak się spotkamy, to pogadamy o słocinie, jak będziesz miała chwilę czasu szkołę.
Dobra robota, Glucie. A teraz ty, Creeper, jesteś następny. Ała.
Co to? Wow, jest pięknie radio, muzyki też szkoły, ale to bardzo dobrze, pan. Jeden, dwie, trzy, piosenka muzyczna jest.
Co to jest? Ala kurwa mać Creepera, ścisz głośność w radiu, albo Ghasta wyłączy piosenkę muzyczną?
Creeper, wyłącz to.
Co to jest kurwa?
Creeper, wyłączy to radio? Ala, kurwa mać Ghasta, przestań. Dla moj radio, nie twój, tylko nie twój. Problemy nie ma to.
Creeper teraz nieudany, Enderman, jesteś następny.
Co to jest?
Endermana, który co to jest za produkt?
Wow, a klawisz, czyli jak a autami zapoznaj i do opakowania.
Wow. Świetna robota Enderman. Enderman dostał kompletne. I Ghasta, ty ostatni.
Co to jest, że to piosenka jest? A to ja, afrykańska piosenka, zapoznaj się. Ala, kurwa mać, nie to mogę pan.